Cześć, tu Zuza. Skuteczna pielęgnacja, wyjątkowe zapachy i oryginalny design to znaki rozpoznawcze marki Oh!Tomi. Właśnie takie są masła do ciała z kolekcji Dreams. Dopracowane w każdym calu opakowanie kryje w sobie wyjątkowo odżywczą formułę, która nawilży i zregeneruje podrażnioną i suchą skórę. Do wyboru jest aż pięć świeżych i soczystych zapachów długo utrzymujących się na skórze. Truskawka, grejpfrut, melon, tęcza i słońce. To wszystko zamknięte w ozdobnej puszce z kotkiem na wieczku. Dodatkowo kosmetyki nie zawierają szkodliwych S L S i S L E S. Masła są gęste, ale w kontakcie ze skórą natychmiast się roztapiają, dlatego łatwo się je rozprowadza. Pozostawiają na ciele delikatny, odżywczy film. Świetnie nawilżają i chronią skórę przed nadmierną utratą wody. To wszystko dzięki zawartości masła shea i olejku z awokado, które regenerują i wygładzają. Masło z nasion kakaowca ujędrnia i uelastycznia skórę. Naturalne masła do ciała od Oh!Tomi świetnie pachną i skutecznie nawilżają, a dzięki gęstej konsystencji są niezwykle wydajne.